Widzowie, dzisiaj przed nami Reduta Ordona, czyli opowiadanie adiutanta autorstwa Adasia Mickiewicza. Akcja opisana jest przez adiutanta, który opisuje to, co widzi w oddali. Adiutant wstąpił na działo. Ogólnie postać adiutanta historycy literatury porównują ze Stefanem Garczyńskim, ziomalem Adasia i uczestnika powstania listopadowego. No ale dobra, adiutant na tym dziale opisuje rozciągające się szeregi rosyjskiego wojska, a naprzeciw tej wylewającej się spod skrzydła ściśnionej piechoty sterczy biała jak głaz, bodzący morze reduta Ordona. Sam Ordon ogólnie był przechujem w powstaniu listopadowym, brał udział w każdej większej bitwie powstania i dostał do obrony redutę numer 54, która znajdowała się na warszawskiej Woli. Ogólnie z tą redutą to trochę słabo, bo mało na niej chłopa i ma słabe zapasy, więc no będzie ciężko jej bronić. No ale wróćmy do adiutanta i tego, co widzi. A widzi on, że na reducie jest 6 armat i ogólnie niezła inba się wokół niej odbywa. Biją, walczą, z armat się dymi, bum i znowu dymi, armata trafia, granaty lecą, ranieni jęczą, a trupy walą się na błoto. Adiutant pyta, gdzie jest król, który te tłumy na śmierć skazuje, czy dzieli los ze swoimi żołnierzami, czy jego matka też go opłakuje? Adiutant marudzi na cara. Z racji, że to dzieło Mickiewicza, możemy w zasadzie to streścić do dwóch słów. Jebać cara. Dosłownie cała strofa składa się z dżebania cara. No ale to u Mickiewicza normalne. No dobra, ale idąc dalej. Nagle adiutant widzi, jak żołnierze rosyjscy są już coraz bliżej reduty, a ta walczy i strzela, a Rosjan coraz więcej napiera i coraz dalej. Upadają, torując drogę kolejnej piechocie. Już Rosjanie wdzierają się do reduty, już zaraz reduta zostanie zdobyta. Polacy walczą zawzięcie, lecz przegrywają. Generał patrzy przez lunetę opartą na ramieniu adiutanta. Mówi: reduta stracona. Generał płacze. Nakazuje adiutantowi szukać Ordona. Ten go widzi, walczy, rozkazy wydaje, na koniec skacze do lochów. Generał wie, co się święci. Toż to Ordon, prochuń im nie odda. Po chwili wielkie bum, bam, daba bum i reduta wybucha. Wszędzie kłęby dymu, adiutant nic nie widzi poza błyskiem granatów. Dym opada, a po reducie tylko zgliszcza. Adiutant ogłasza Ordona patronem szańców. Na końcu utworu Mickiewicz stwierdza, że dzieło zniszczenia jest święte w słusznej sprawie jak dzieło stworzenia. A wiadomo, sprawa polska to sprawa najświętsza. A jak Rosjanie zwyciężą i tą ziemię obleją, to Bóg ją wysadzi jak Ordon swą redutę. No i tak kończy się wiersz, którym was katują w szkole. Ogólnie ciekawe, ale mocno nie trzyma się faktów, bo Ordon tak serio to przeżył powstanie listopadowe i zmarł dopiero dożywszy sędziwego wieku we Florencji. Poza tym ciekawy i poetycki opis wydarzeń z powstania listopadowego naprawdę jest bardzo obrazowy i fajnie się go czyta. Daję okejkę, wiadomo.
I uważam, że gdyby to nie był wiersz na polskim, tylko na przykład na lekcji historii, to byłby bardzo ciekawym opisem wydarzeń z powstania listopadowego. Daję okejkę. Wiadomo, Mickiewicz poza chlaniem miał talent również do obrazowego pisania i zapewne gdyby nie zmuszano ludzi do czytania jego dzieł, za gówniarza to z pewnością byłyby dzisiaj bardziej poczytne. Buziaczki, kocham was widzowie.